Często coś projektuję, dlatego też potrzebuję idealnego notebooka z najlepszymi podzespołami dla twórców. Notebook P S sześć trzy z kartą graficzną Nvidia GeForce G T X tysiąc pięćdziesiąt i procesorem Intel Core i siedem. No i co, moi drodzy? Nowe mieszkanie, nowa przestrzeń, nowe możliwości. Ale moim zdaniem jeszcze trzeba trochę tą przestrzeń zorganizować. Ja i tak zrobiłam dużo w moim pokoju, żeby on wyglądał troszeczkę inaczej, żeby nie był kompletnie biały jak wyściółka do trumny. Najbardziej trzeba się zająć ścianą. Ta ściana, bo ona jest za wami, od początku mi się nie podobała, coś w niej ewidentnie nie grało, wisiały po prostu na niej dwa obrazy, z czego ten jeden zapisany taką czcionką a la high school, to już w ogóle mm, totalnie nie mój styl raczej. I ten slogan też e, e, bardzo głęboki. I stwierdziłam, że trzeba coś tutaj zmienić. Ja na szybko w trakcie przeprowadzki po prostu zawiesiłam taką jakby szarfę, którą uszyła mi moja mama, by the way, i którą chciałabym na tej ścianie też jakoś zawrzeć. Jeszcze nie wiem jak, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ale właśnie tą ścianą generalnie się dzisiaj zajmiemy. Okej, więc na samym początku, jak nie trudno się domyśleć, ściągamy właśnie te ramki razem z tą szarfą i robimy tak, żeby była czysta ściana. Okej, więc czas pozbyć się wypełnień. Poza tymi dwiema głównymi ramkami, które już widzieliście i które były na początku w tym mieszkaniu, kupiłam również ramki z Pepco, które bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły. Mają szkło z przodu oraz z tyłu mają właśnie takie wygodne zasuwki, które łatwo jest zagnieździć, żeby ten obraz nie wypadał, więc super. I tak naprawdę najważniejszą częścią tutaj jest to, żeby dokładnie zmierzyć te plakaty, które będziemy drukować na ścianę. Te dwie większe ramki wyszły mi jako wymiar trzydzieści na czterdzieści, te mniejsze z Pepco wyszły mi jako piętnaście na dwadzieścia. Postanowiłam powiesić dwie puste ramki tych największych formatów na ścianie, żeby zobaczyć, jak to będzie się prezentować. Następnie, jak możecie tutaj zobaczyć, postanowiłam zrobić zdjęcie, ponieważ przyda mi się na dalszym etapie takiego projektowania i tworzenia zamysłu, jak ta ściana chcę, żeby wyglądała. Dobra, moi drodzy, to teraz jakby generalnie plan jest taki, że otwieram to zdjęcie w Photoshopie i kombinuję sobie różne kombinacje, jak chciałabym to wyglądać. Chciałabym też zrobić taki moodboard trochę i sprawdzić, jakie obrazy będą grały z kolorami u mnie w pokoju, bo u mnie głównie przeważa szarość, biel i minimalnie gdzieniegdzie czerń, natomiast wszystko jest takie ultra minimalistyczne. Ja taka nie jestem, chciałabym trochę to tak pomieszać i delikatnie to wprowadzić w taki klimat boho, więc właśnie tak to będziemy teraz robić i kombinować po prostu.
Ale, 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 zanim się pojawią pytania od Was odnośnie tego, na jakim sprzęcie pracuję, od razu Wam odpowiadam, że jest to laptop M S I P S sześćdziesiąt trzy z kartą graficzną Nvidia GeForce G T X tysiąc pięćdziesiąt oraz procesorem Intel Core i siedem. Jest on naprawdę fenomenalny, mogę go z czystym sercem polecić każdemu, kto tak jak ja pracuje kreatywnie, zajmuje się grafiką komputerową, cyfrową, sprawdza się w tej roli naprawdę świetnie. Ale i tak słuchajcie, jedną z fajniejszych rzeczy i ciekawych jest to, że Nvidia od kilku miesięcy wypuszcza specjalne sterowniki studio, które wychodzą rzadziej niż te dla graczy. Ale te sterowniki są specjalnie testowane na programach graficznych czy programach wideo lub trzy D. Dzięki temu każdy twórca tak naprawdę ma takie zapewnienie, że w momencie, kiedy wyjdzie nowa aktualizacja sterownika dla graczy, a te wychodzą częściej, to wtedy jakieś błędy czy przestanie działania programu nie napsuje twórcy nerwów, więc to jest mega. Najbardziej mega jest jednak to, że te sterowniki przyspieszają działanie, funkcjonowanie programu. Wszystkie zmiany wprowadzane w edytorze są tak naprawdę szybciej i to widać od ręki, ale najważniejsze jest to, że zmiany, które zapisujemy, również są szybsze. Dla mnie jako twórcy, który pracuje na kilku programach graficznych, często jednocześnie, jest to naprawdę sprawa kluczowa. Więc jeśli notebook, z którego korzystam, Was zainteresował, koniecznie sprawdźcie szczegóły na promocje kropka m s i kropka com. Dobra, moi drodzy, więc jakby cały zamysł i koncepcję mamy gotową, więc teraz najważniejsze jest to, żeby to wydrukować. Część wydrukuję u nas w domu, bo dysponujemy kolorową drukarką, natomiast te większe formaty będę musiała wydrukować w drukarni. To jest praca e, malarki, którą bardzo lubię. E, to jest praca Aleksandry Lewasowo. Nie wiem trochę, jak ją czytać dobrze, ale generalnie do tych wszystkich prac, które widzicie wydrukowanych, podlinkuję wszystko w opisie, bo no trzeba oznaczać artystów. E, to jest na przykład fanart, e, który został mi zrobiony przez artystę też za granicą, który właśnie robi takie portrety w takim zajebistym malarskim stylu. Ultra mi się to podoba generalnie, więc stwierdziłam, że muszę mieć to na swojej ścianie, bo jest to przepiękne.
I mamy te dwa mniejsze i jedno większe. Jak to wygląda, Mateusz?
Dobrze.
Git. Z kolei na tej ścianie mam, e, ale to już wydruk na płótnie, e, też e, jakby artystki, którą bardzo, bardzo lubię jej pracę, Minas Halaj. Też jest fenomenalna i generalnie uwielbiam malarstwo i w ogóle pracę w takim stylu. Jestem podjarana tym totalnie. Ej, no sztos to wygląda. Jaram się totalnie. I to tyle, moi drodzy, w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam on się podoba, bo trochę mi zajęło zrealizowanie go, ale bardzo się cieszyłam na jego realizację, planowałam go od dłuższego czasu i tylko jak zobaczyłam to ścianę, to już widziałam, oho, to będzie film. Tak naprawdę już kończę dopracowywanie szczególików w moim pokoju, więc niedługo na pewno, moi drodzy, na kanale pojawi się tutaj taki room tour, czy w ogóle house tour i pokażę Wam nasze wspólne mieszkanko, pokażę mój pokój, może się, jak się Mateusz zgodzi, to pokażę Wam też jego pokój. Także to wszystko już niebawem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam na moje social media i widzimy się w kolejnych filmikach. Buziaczki! Pa!